Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Chyba faktycznie nazwę tą serię Komputer dla Widza. Dzisiaj będziemy budować komputer dla Oskara. Kim jest Oskar? Oskar jest zapalonym graczem, który nie uznaje kompromisów. Dlatego też wszystkie części dobrane w tej konfiguracji są praktycznie z najwyższej półki. Najpierw kilka słów o częściach, które znajdą się w komputerze Oskara, a potem szybki timelapse z budowy zestawu i na końcu standardowe testy, które Wam zazwyczaj pokazuję. Dodatkowo będziemy podkręcali jeszcze procesor, który jest w zestawie Oskara. Zobaczymy, ile się nam uda z niego wycisnąć i czy przekroczymy barierę pięciu gigaherców. Sercem komputera Oskara jest procesor najnowszej generacji z Intel Kaby Lake i siedem siedem tysięcy siedemset K, jednostka odblokowana, którą, jak już mówiłem, będziemy podkręcać, a na ile nam się uda, to się okaże w czasie trwania filmu. Procesor będzie osadzony na bardzo zaawansowanej płycie głównej M S I Z dwieście siedemdziesiąt Gaming M siedem. Płyta posiada kompleksowe podświetlenie L E D, wzmocnione sloty P C I E, oczywiście obsługuje S L I od Nvidia. W zestawie również znajduje się metalowa osłona na dyski M dwa, tak zwany M dwa Shield, który poprawia odprowadzanie ciepła z naszego dysku M dwa. Procesor schłodzi, a przynajmniej postara się schłodzić potężne chłodzenie Dark Rock Pro trzy od Be Quieta. Natomiast pamięci RAM, które zainstalujemy w komputerze Oskara, to G-Skill ripjawsy dwa razy osiem gigabajtów D D R cztery oczywiście o prędkości trzy tysiące megaherców i opóźnieniach rzędu C L piętnaście. Jako magazyn danych posłużą dwa dyski twarde, jeden o pojemności jednego terabajta, a drugi dwuterabajtowy W D Red. Natomiast system zainstalujemy na dysku S S D HyperX o pojemności czterystu osiemdziesięciu gigabajtów. Na gry, w które aktualnie Oskar będzie grać, przeznaczyliśmy dysk S S D ADATA o pojemności dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów, dysk z pamięciami trzy D NAND, czyli kompromisem pomiędzy pamięciami T L C a M L C pod względem prędkości, jak też ceny, no i również żywotności. Zasilać to wszystko będziemy zasilaczem Corsair R M osiemset pięćdziesiąt i z certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold. Do tego zasilacza również Oskar zakupił kable customowe od Corsaira, które będziemy wymieniać czerwone w materiałowym oplocie. No i clue programu, karta graficzna M S I G T X dziesięć osiemdziesiąt, osiem gigabajtów pamięci na pokładzie, wersja Gaming X. A to wszystko zamkniemy w pięknej, dużej, wielkiej obudowie Be Quiet Dark Base Pro dziewięćset. Obudowa posiada szklany panel boczny i jest praktycznie całkowicie customizowalna. Pracy przed nami co niemiara, więc zapraszam Was razem ze mną do budowy tego właśnie zestawu.
Moi drodzy, projekt zakończony sukcesem. Udało się ustabilizować procesor na bezpiecznych temperaturach i dobrym napięciu jeden przecinek trzydzieści pięć wolta na cztery tysiące dziewięćset megaherców. Procesor zrzuca swoje zegary i zrzuca też napięcia. Temperatury oscylują maksymalne przy syntetycznych testach w granicach osiemdziesięciu jeden stopni, więc bardzo dobrze jak na podkręconą i siódemkę od Kaby Lake'a. Niestety nie udało się go bezpiecznie ustabilizować. Ustabilizować się udało, ale nie udało się go schłodzić przy pięciu gigahercach, ponieważ napięcie procesora było dosyć wysokie i chłodzenie Be Quiet Dark Rock Pro trzy nie był w stanie sobie poradzić z tak podkręconym i gorącym Kaby Lake'iem. Jego temperatury oscylowały przy pięciu gigahercach w okolicach dziewięćdziesięciu jeden stopni przy testach syntetycznych. Oczywiście w normalnej pracy skakały między osiemdziesiąt trzy a osiemdziesiąt siedem, co też według mnie nie jest już najbezpieczniejszą temperaturą dla procesora. Dlatego też zdecydowaliśmy się na pozostawienie cztery tysiące dziewięćset megaherców. Procesor można oczywiście oskalpować, żeby te temperatury obniżyć, nawet w niektórych przypadkach, oczywiście wszystko zależy od sztuki, nawet o dwadzieścia stopni. Natomiast z racji tego, że procesor jest nowy, Oskar nie chciał skalpowania procesora, także pozostajemy przy chłodzeniu powietrznym i przy taktowaniu cztery tysiące dziewięćset megaherców. Można by jeszcze pomyśleć o zastosowaniu dobrego, zintegrowanego chłodzenia cieczą, bądź też customowego chłodzenia cieczą, ale to myślę, że plany Oskara na jakąś bliższą, bądź też bliżej nieokreśloną przyszłość. Komputer w grach spisuje się bardzo dobrze, po podkręceniu jeszcze lepiej. Obudowa Dark Base od Be Quieta dziewięćset, bardzo pojemna, bardzo dużo możliwości aranżacji wnętrza. Widzieliście zapewne, okablowanie troszeczkę uległo zmianie, przerabiałem je żeby ułożyć jeszcze lepiej i żeby jeszcze ładniej to wyglądało. Niestety nadal czekamy na customowy kabel zasilający do płyty głównej, dlatego chwilowo jest wpięty standardowy kabel koloru czarnego, natomiast w drodze mam nadzieję, że przyjdzie już niedługo. Został zamówiony prosto w Corsairze, ponieważ w Polsce nie było możliwości dostania fizycznie takiego kabla, także chwileczkę trzeba będzie na niego poczekać. Jak przyjdzie, to jeszcze go założymy i już będzie wszystko pięknie w środku się zgrywało. Wszystkie ceny do podzespołów użytych do tego gamingowego potwora dla Oskara znajdziecie w opisie pod filmem. Ode mnie to tyle, jeżeli chcecie, żebym Wam zbudował komputer, czy to też taki wypasiony jak ten, czy też troszkę słabszy. W opisie pod filmem jest również link do mojej strony, gdzie możecie u mnie zamówić taki komputer i odebrać osobiście albo poczekać na paczkę wysłaną kurierem. Dzięki serdeczne za oglądanie tego filmu z budowy potwora do gier i zapraszam jak zwykle do kolejnych filmów na moim kanale. Pozdrawiam Was serdecznie, Video Blog Tech. Cześć, trzymajcie się. Hej!